Cześć, z tej strony mister Jacek. Dzisiaj mam smutną wiadomość. Nie udało się uratować życia dwóch mężczyzn, którzy uczestniczyli w nocnym wypadku na trasie Lublin – Kraśnik. Czołowo zderzyły się tam dwa samochody osobowe. Droga była przez wiele godzin całkowicie zablokowana. Do wypadku doszło po północy w nocy z piątku na sobotę w Strzeszkowicach. Na drodze krajowej numer dziewiętnaście Lublin – Kraśnik zderzyły się dwa samochody osobowe, B M W i Toyota. Na miejscu interweniowała straż pożarna z Lublina, Bełżyc, Strzeszkowic i Niedrzwicy Dużej, zespoły ratownictwa medycznego oraz policja. Jak wstępnie ustalono, kierujący B M W mężczyzna jechał w kierunku Kraśnika. Zjechał nagle na przeciwległy pas jezdni, gdzie czołowo zderzył się z jadącą z naprzeciwka Toyotą. Siła uderzenia była tak duża, że oba pojazdy wypadły z drogi. Z kolei rozpędzone B M W zatrzymało się na polu w odległości około stu metrów od Toyoty. Autami podróżowało łącznie pięć osób, trzy w B M W i dwie w Toyocie. Zostały one zakleszczone w rozbitych pojazdach. Aby ewakuować poszkodowanych, strażacy musieli użyć specjalistycznego sprzętu ratownictwa drogowego. Akcja ta trwała kilkadziesiąt minut. Dwie osoby znajdujące się w B M W nie wykazywały funkcji życiowych. Pomimo przeprowadzonej resuscytacji krążeniowo-oddechowej, nie udało się uratować ich życia. Ofiary to dwudziestosiedmioletni kierowca i znajdujący się z tyłu pasażer. Drugi z pasażerów B M W, a także dwie kobiety podróżujące Toyotą, zostali przetransportowani do szpitala. Jak nas poinformowano, osoby poszkodowane doznały licznych obrażeń ciała, w tym złamań. Przez kilka godzin w miejscu wypadku policjanci pod nadzorem prokuratora zabezpieczali ślady oraz prowadzili czynności mające na celu ustalenie dokładnych okoliczności oraz przyczyn tego tragicznego wypadku. Droga była całkowicie zablokowana. Objazdy wyznaczono przez Radawczyk i Bełżyce.